To muszę, muszę kończyć, zadzwoń później.
Podasz mi później jeszcze płetwy. Ciekawy jestem, ile z was y, mam, y, ustawiło kompas.
Ja.
Ja. sześćdziesiąt ustawiłem, o tam gdzieś na wzgórzu, a tu powrót dwieście czterdzieści.
A.
No, o dwadzieścia może być przekłamanie.
Ok, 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 okręć się jeszcze.
No.
Dobra. Odpłyń teraz na bok, jak druga osoba wpływa, to się odpłynie. Można?
No nie chuj. Pokaż sobie, Mariusz, maskę z prawej strony.
Kto tu pali papierosy, zaraz pod maską mam tytoń. Czuję.
Co ci coś pali?
Czuję tak jakby tytoń tu.
Maskę popraw.
Zaraz poprawię, tylko zobacz.
Zaraz go wrzucę do wody, pierona. No. Tak, o tobie mówię, o tobie mówię, no.
Palę coś tu? A palę coś tu? Znowu będzie filmik jakiś tam.
Bez przerwy cię, jak cię, jak cię widzę, kolego, to bez przerwy z cygarem.
Mi się wrzucił, zmoczył tą czapkę. Oj.
To jutro na narty, nie? Jedziesz na te narty?
Tak. Znaczy jeszcze nie wiem. Ale raczej tak.
No, no a może być sobota, niedziela?
Dla mnie?
No.
No może być, to, to, to jedno mnie nie, nie. A co?
Piątek, bo tam daleko.
To jak, jak, nie, jak, to jak w sobotę, niedziela, to Piotrek pojedzie.
Jak sobota, niedziela? Aha, no to może, może nawet dobrze, no.
Znaczy, no nie wiem, tak mówił, ale nie.
Dobra.
Nic, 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 do ciebie nic, tylko my sobie z Bolkiem tutaj.
Coś miłego tego.
Z lewej strony właśnie. I jeszcze od góry. Od góry, Mariusz.
Okej.
Mariusz.
Płyniesz, chodź tu.
Masz na kapturze maskę.
Chodź tu stronę. Tylko zabezpieczę sobie tylko.
Ile jest stopni w Krakowie?
A to ja nie wiem, w samochodzie trzeba by zobaczyć.
Ale to nie masz w telefonie?
E.
A ty nie masz w telefonie?
<laughs> Nie.
No jak nie masz?
W telefonie bym miał?
No oczywiście, że masz pogodę.
No ty taki gadżeciarz, Bolek. Mhm.
Na plusie jest.
No na plusie na pewno.
Poważnie? No, żeś odkrył Amerykę.
Plus trzy. Jak tam kiełbaska?
Zjedzona.
Wiktor, dwa razy mi spadła twoja niestety. Ale obtrzepałem i dalej.
Madzia. Dobra, teraz połóż się na ziemi. Równomiernie musi być założone wciśnięte. Zapomnij sobie zakręt. Źle w ogóle schodziłaś. Nigdy się przodem nie schodzi, tylko tyłem, Madzia. Uważajcie, żeby nie było poplątane za zawory, tak jak teraz. Odkryj się, Madzia. O. Dobra, dajcie jej płetwę. Weź w rękę, w rękę linę.
Trzymaj to. Połóż się na pleckach.